Hej, jestem Michał, jestem z Elbląga i, i spotkałem w życiu Jezusa. To, co było moim problemem, to było, było silne uzależnienie i problem z czystością. Kiedy poszedłem na rekolekcję, wychodziłem z założenia, że już nic nie może mi pomóc, że będę w tym siedział i nic mnie stamtąd nie wyrwie. To, co zdarzyło się na rekolekcjach, było dla mnie małym cudem. Ksiądz udzielił mi rozgrzeszenia takiego jak każde inne, jakich otrzymałem setki w ciągu mojego życia, ale nie jest ważne to, co się stało w trakcie spowiedzi, ale to, co było potem, bo kiedy wyszedłem z tych rekolekcji i wróciłem do swojego normalnego życia, to zniknął z mojego życia jeden problem i to było coś, co było bardzo ważne w moim życiu. To, co dało mi te rekolekcje, to też silne poczucie stabiliz- stabilizacji i tak naprawdę nowego życia, bo kiedy na rekolekcjach spotkałem Jezusa, to poznałem nową życie, poznałem nowy wymiar wiary, wiarę żywą, nie skrywaną za, za rutyną, za przyzwyczajeniem. Wiarę, która daje życie, która daje radość, która pozwala nam ujrzeć dobro w ludziach, która pozwala nam ujrzeć to, co Bóg nam daje każdego dnia. Dołączyłem do wspólnoty, wspólnoty Ruah działającej w Elblągu i tam poznałem wspaniałych ludzi, poznałem wspaniałych ludzi, którzy wspierają mnie, którzy dają mi poczucie bezpieczeństwa, poczucie akceptacji, ludzi, którzy są tacy sami jak ja, którzy czują to samo, którzy potrafią się dzielić wiarą i potrafią tą wiarę przedstawić światu i nie wstydzą się tego, tak jak ja się nie wstydzę. Bóg jest z nami i Bóg czyni cuda.